So, what do you think of Royalton?
Co myślisz o Royalton?
Well, the food sucks, the dorms stink, and I've still got six months to go.
Jedzenie jest do bani, w internacie śmierdzi i mam jeszcze pół roku.
But it certainly beats juvenile detention, doesn't it?
Lepsze to niż poprawczak.
You've had a nasty cut, but I don't think you need stitches.
Skaleczyłaś się, ale nie trzeba szyć.
Am I gonna have a scar?
Będę miała bliznę?
I'm afraid so.
Niestety tak.
Cool.
Super.
You're not afraid of needles, are you?
Nie boisz się igły?
That's it.
Nie.
Just taking a tetanus shot, okay?
Zrobię ci zastrzyk przeciw tężcowi.
All right. I understand a teacher was hurt just a few days ago.
Kilka dni temu ucierpiał nauczyciel.
Well, you know accidents will happen.
Wypadki ciągle się zdarzają.
Well, I suppose you and your friends will have to be more careful from now on.
Musicie bardziej uważać.
I told you I cut it on my locker.
Skaleczyłam się o szafkę.
Now straight back to class.
Do klasy.
Thank you so much.
Dziękuję.
Okay, uh, we saw all three of them together in the hallway at the time of the event.
W chwili wypadku stali razem.
And they were all there when Bodine was hit by the car.
Cała trójka była przy wypadku Bodina.
But the others weren't around when Tanya did her Harlem Globetrotter number, so that makes Tanya the only one present at all three events.
Nie było ich, kiedy Tania zrobiła numer z piłką. Tylko ona była obecna przy wszystkich zdarzeniach.
Thanks for dropping by.
Dzięki, że wpadłeś.
It is a long drive from Central Lab.
Kawał drogi z laboratorium centralnego.
<clears throat> All indicators are that we're looking at a powerful form of telekinesis.
Mamy do czynienia z silną telekinezą.
Because we have solid proof or no other answer.
Nie widzę innego wyjaśnienia.
Uh, I have a report from the Seismology Institute here somewhere.
Dostałem raport z Instytutu Sejsmologicznego.
Um, uh, yeah, here we go. No, there were there were no tremors in the area that would cause that kind of damage.
W okolicy nie było żadnych wstrząsów.
Yeah, well, you're supposed to read your homework before class.
Nie odrobiłeś lekcji.
I'm sure that Tanya's friends factor into this somehow.
Koledzy Tani mają w tym udział.
Well, friendships have a dramatic impact at that age.
W tym wieku przyjaźń odgrywa duże znaczenie.
Need to be accepted. Peer pressure. It's a powerful force.
Potrzeba akceptacji jest bardzo silna.
Yeah, so's telekinesis.
Telekineza też.
Quite the combo. Okay, uh, trust. Trust funds, trust accounts, uh, trust in me.
Zaufanie. Zaufani znajomi, zaufane miejsca. Zaufajcie mi.
Eh, you're right, that's gone too far.
Wiem.
What about, uh, what about trusting each other?
Posunąłem się za daleko.
That's, uh, yeah, that's important.
Zaufajcie sobie nawzajem. To ważne.
Right?
Mm-hmm. Trust me, this sucks.
Uh, why don't we try one of these trust exercises?
Zróbmy ćwiczenie na zaufanie.
Um, okay, everybody pair up.
Dobierzcie się w pary.
<sighs> Come on, everybody pair up, please.
Tak jak w ćwiczeniu lustro.
Just, just like with the mirroring exercises that you did so well at. Come on, pair up. Thank you. One person in front, the other behind, the other person in behind.
Jedna osoba z przodu, druga z tyłu. Musi ją złapać.
Catch.
Hey, let me do it.
Come on, you two. It's, it's not gonna kill you.
Nic wam się nie stanie.
This is stupid.
To głupota.
What's the matter? Don't you trust me?
Nie ufasz mi?
Like I should.
A powinienem?
We got a problem here?
Jakiś problem?
Scared, Marty?
Boisz się?
You go first.
Ty pierwsza.
Up. No looking.
Nie oglądaj się.
See?
Widzisz?
You can trust me.
Możesz mi ufać.
Magic? No.
Magia? Nie.
Magnetic fields.
Pola magnetyczne.
The opposing polarities of the magnets allow the top to defy gravity, or at least confuse it.
Przeciwne bieguny magnesu sprawiają, że prawa grawitacji przestają działać.
Who wants to give it a spin?
Kto chce spróbować?
Anyone?
I'll go.
Ja.
Warren, right? Come on up here, Warren.
Chodź tutaj.
Okay, good firm grip. Spin it right in the middle.
Trzymaj mocno i zakręć.
Yeah, you just have to find a point of balance.
Musisz znaleźć punkt równowagi.
Give another try.
This thing's busted.
Nie działa.
Well, it's a little tricky.
To niełatwe.
Why don't you let someone else have a try?
Może ktoś inny spróbuje.
Anyone else? Anyone else want to try? Gloria,
Gloria?
why don't you come up and have a try?
Może ty?
I don't do toys.
Nie bawię się zabawkami.
You can do me anytime, babe.
Możesz się ze mną zabawić.
All right, all right, that's enough.
Wystarczy.
Gloria, give it your best shot. What do you say?
Spróbuj.
Here you go. Nice firm grip. Give it a spin right in the middle.
Zakręć.
Hey, first time, not bad.
Udało się za pierwszym razem.
That's some trick.
Niezła sztuczka.
She's the expert on tricks.
Zna się na sztuczkach.
Do you see that? What the hell is it with you?
Co z tobą?
Are you trying to get us busted or what?
Chcesz, żeby nas wywalili?
He pissed me off. I just lost it, all right?
Wkurzył mnie, straciłam nad sobą panowanie.
Deal with it.
But it felt good, didn't it?
To było miłe, nie?
You're both gonna blow it for us.
Wszystko popsujecie.
Look, I said I was sorry, okay?
Przepraszam.
Maybe you've got nothing to be sorry about.
Nie masz za co.
I mean, who says she gets to tell us what to do anyway? Why do we have to listen to her?
Nie musimy jej słuchać.
Miss Donner, are you having your lunch al fresco today?
Je pani lunch na zewnątrz?
<laughs> Do you mind if I join you?
Mogę się przyłączyć?
Um, you know, I've actually got to work on my class plan.
Muszę popracować nad lekcją.
I, I, I'm sorry, I can't.
Uh, well, how about if we have coffee over there?
Może wybierzemy się kiedyś na kawę.
Sure.
Jasne.
Mister Marsh, uh, the principal seems to think I'm a bit of a cheerleader, but <laughs> I like to make sure everybody's happy.
Pan Marshall uważa, że jestem nadopiekuńcza, ale lubię dbać o innych.
Let's do that, um, uh, tomorrow.
Umówmy się na jutro.
Great.
Tomorrow.
Terrific.
Great.
Terrific.
Tanya? Hi, you got a minute?
Masz chwilkę?
Sure.
Tak.
Tell me, how much do you really hate basketball?
Nie cierpisz koszykówki.
A lot.
Nienawidzę.
I thought so.
Hmm.
Tak myślałam.
But, you know, it gets easier with practice.
Ale trening czyni mistrza.
And if you ever need some help, you know, just ask.
Jakby co, zawsze możesz poprosić o pomoc.
Sure.
Dobra.
That was a hell of a rebound shot you sent Warren the other day.
Niezły był ten numer z Warrenem.
It was no fluke, was it? Tell me how you did it.
Jak to zrobiłaś?
Hey, it's okay. I can keep a secret.
Potrafię zachować sekret.
I better not.
Nie powinnam.
You know, if you ever need anyone to talk to, I'm a really good listener.
Jak będziesz chciała z kimś pogadać, to się polecam.
I'm still a little dizzy.
Wciąż kręci mi się w głowie.
I'm not surprised.
Serce wali ci jak młot.
Your heart rate is still a bit high.
Is that from the transformer or from the exposure to telekinesis?
To efekt transformatora czy telekinezy?
That's a tough call. There's two forms of energy.
Są dwie formy energii.
If Pete were here, he'd have a handle on that.
Szkoda, że nie ma Petera.
Power company claims there was no surge in the system.
Elektrownia mówi, że nie było żadnego zwarcia.
The energy that blew that transformer came from somewhere.
Jakaś energia wysadziła ten transformator.
Looked like it was directed at you.
Była skierowana na ciebie albo Tanię.
Or Tanya. She was just opening up to me, too.
Zaczęła się przede mną otwierać.
Has Pete followed up with Gloria?
Peter dowiedział się czegoś o Glorii? Nie wiem.
Uh, What are the odds of there being more than
Myślisz,